Benedicite. Kolejny rozdział naszej reguły, 34. Czy wszyscy w równej mierze powinni otrzymywać to, co niezbędne? Warto zwrócić uwagę na zdanie, które bardzo dobrze pokazuje charakter świętego Benedykta, jego radę, że trzeba brać pod uwagę słabości ludzi. Jest to wyraz jego doświadczenia całego życia jako przełożonego, ale także wyraz osobistego doświadczenia, ponieważ i święty Benedykt miał swoje słabości i zachęta w związku z tym do okazywania wielkiej łagodności, takiej łagodności, która może doprowadzić do nawrócenia. Ta łagodność jest naśladowaniem Jezusa Chrystusa, który sam o sobie mówi, że weźcie moje jarzmo i uczcie się na siebie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. A zatem i my również miejmy wzgląd na słabości innych ludzi.